W dzisiejszym odcinku. Czy ten koleś się wychyli? Jeżeli on się wychyli, czy naprawdę chce stracić swój żywot, walcząc z człowiekiem Yeti? Najwyraźniej chce. <laughs> Kimże jestem, by mu odmówić, nie? <laughs>
From the dusty mesa, her looming shadow grows.
Moi drodzy, dzisiaj mam dla was osobliwy odcinek P U B G, dlatego że chciałbym wam opowiedzieć moją pełną e-sportową historię związaną z serią Call of Duty. A co lepszego będzie do opowiedzenia takiej historii niż pogranie sobie meczów w P U B G, prawda? Zwłaszcza że teraz trwa Invitational, więc no cóż, mamy nie lada frajdę. Moi drodzy, poza tym chciałbym wam powiedzieć, że zanim przejdę do opowieści mojej, która będzie miała sobie dużo różnych ciekawych tematów, jak rywalizacja, ale i przyjaźń, to w dzisiejszym odcinku mam konkurs i właśnie kopię P U B G do wygrania. Dla waszego znajomego, jeżeli lubicie P U B G, to będziecie mogli przyjaciela zaprosić do wspólnego grania. To jest ważne i o tym będzie między innymi moja historia. Konkurs jest dlatego, że dzisiejszy odcinek ma sponsora, więc pozwólcie, że poświęcę mu dwie minuty czasu. A sponsorem dzisiejszego odcinka, moi drodzy, jest M S I, legendarny już producent sprzętu, którego płyty głównej karty graficzne mam od zarania dziejów. Tym razem jednak ekipa M S I przysłała mi swoje krzesło ergonomiczne, przeznaczone dla graczy, M A G C H sto trzydzieści X, którego konstrukcja bazuje na koncepcji foteli wykorzystywanych w samochodach wyścigowych. W życiu miałem jeden ergonomiczny fotel dla graczy i nie byłem z niego zadowolony. Natomiast to cudo, dla kogoś, komu naprawdę zależy na tym, żeby dbać o kręgosłup, to naprawdę świetna rzecz. Zaczynając od wykonania, jestem kolosalnie zaskoczony jego dbałością. Do wykończenia boku zastosowano wysokogatunkowy aksamitny materiał, który jest miękki i bardzo komfortowy w dotyku, natomiast całość obita jest materiałem stylizowanym na skórę, dokładniej z dbałością przeszytym po całości, co przypomina zresztą właśnie wspomniane fotele samochodów wyścigowych, a wzór włókna stworzony jest tak, żeby nie odchodził od charakterystycznego stylu gracza. Całość wygląda naprawdę pięknie, ale to, co jest najważniejsze, to opływowy kształt krzesła i dwie poduszki na odcinek lędźwiowy kręgosłupa i na odcinek szyjny, które są tak kolosalnie ważne, jeżeli chodzi o odpowiednią postawę i komfort długiego, wielogodzinnego siedzenia przed komputerem. A pod całą tą piękną warstwą znajduje się pianka o wysokiej gęstości, która na skutek długiego siedzenia nie zdeformuje się, jak to bywa w większości foteli, i w pełni podpiera ludzkie ciało w naturalnej pozycji kręgosłupa. Poza tym cała konstrukcja, to jest dla mnie kolosalnie miłym zaskoczeniem, jest stalowa. Nawet pięcionożny pierścień, na którym są kółka, nie jest obity plastikiem ani nie jest z prostych, cienkich rurek, tylko jest w całości ze stali, co jest akurat bardzo miłym zaskoczeniem. Pierścień ten zakończony jest poliuretanowymi kółkami o średnicy sześćdziesięciu milimetrów, jest trwałą jednoczęściową konstrukcją o nośności do stu pięćdziesięciu kilogramów. Oparcie fotela możemy odchylić aż o sto pięćdziesiąt stopni, mając dodatkowo możliwość pochylenia samego siedziska o piętnaście stopni. Zawsze byłem sceptyczny w stosunku do foteli gamingowych, ale to krzesło ergonomiczne M A G C H sto trzydzieści X od M S I jest produktem naprawdę wysokiej jakości. Moi drodzy, link do oficjalnej strony znajdziecie na samej górze opisu.
Moi drodzy, dziękuję serdecznie M S I za sponsorowanie tego materiału. No, M S I to jest ekipa, którą ja kojarzę akurat z historii kodowej, bo kiedy grałem jeszcze w Koda czwórkę, to był ostatni kod, w którego grałem tak poniekąd esportowo. Miałem drużynę i tak dalej z tego względu, że M S I było sponsorem takiej drużyny Fnatic, którą możecie kojarzyć z Counter-Strike, ale wtedy, jeżeli chodzi o Call of Duty cztery, to oni siali absolutny pogrom. To było niesamowite, naprawdę. Jeżeli chodzi o Koda i moją historię sportową, moi drodzy, to jest długi temat. A zaczyna się od dwa tysiące piątego roku, kiedy po raz pierwszy miałem w swoim domku u rodziców internet. I wtedy pamiętam, że pierwszy mecz, jaki grałem kiedykolwiek w życiu online, to był dwa tysiące piąty rok i grałem w pierwsze Call of Duty w jedynkę. Dwójka już chyba, chyba wtedy nawet wyszła, nie jestem pewien, ale chociaż chyba nie. W każdym razie w Call of Duty jedynkę grałem na mapie Pawlow. I pamiętam, że to był pierwszy raz, kiedy w ogóle miałem styczność jakąkolwiek z graniem online i pierwsza gra, w którą grałem online i byłem absolutnie zakochany. Ja w Koda grałem mnóstwo, jeżeli chodzi o lany z kuzynami i tak dalej i kuzyn wtedy pamiętam, że grał też już w drużynie w jedynce w Koda. No i dostałem się do jakiejś tam drużyny z racji tego, że w tego Koda mi jakoś tam szło, ale pamiętam, że moja prawdziwa esportowa przygoda zaczęła się, kiedy wyszedł dodatek United Offensive i w niego zagrywałem się latami. W sensie w United Offensive esportowo, jeżeli można tak powiedzieć, bo w drużynie i w różnych turniejach i tak dalej grałem um, przez jakieś dziesięć lat. Trzeba jednak zrozumieć, że... Czekajcie. Pozbądźmy się tego panopka. Yeah. No, w każdym razie, <laughs> esportowo, moi drodzy. Trzeba też zrozumieć, że esport wtedy wyglądał trochę inaczej. Na początku lat dwutysięcznych. W sensie, ja pamiętam esport jako... O kurczę, aug. Jako coś, co kojarzy mi się z takimi graczami jak Kicker, czy Garwin, czy kurczę, Kai z Call of Duty jeden. To były malutkie lany jak Insomnia na przykład, na które czy, czy jakieś takie organizowane przez E S L, jeszcze ten pierwszy E S L, bo kiedyś Clanbase istniał i to był ten główny taki prowodyr, jeżeli chodzi o tworzenie lanów i turniejów. Natomiast pamiętam, że te lany to były dosłownie takie malutkie w kanciapach na dużych, białych monitorach rozgrywki. Rozgrywki, w których tak naprawdę walczyło się malutkie drużyny za malutkie pieniądze. Tam były to dosłownie może, nie wiem, <laughs> po dwieście dolarów, dwieście pięćdziesiąt zwycięstwo na głowę było. Wiecie, takie śmieszne, nie? Nigdy w lanie nie brałem udziału, natomiast online rozgrywałem bardzo dużo turniejów, jeżeli można turniejami to w ogóle nazwać. To były turnieje, w których do wygrania w United Offensive, bo to była gra, która nie miała mimo wszystko bardzo dużo jakiegoś takiego polotu i bardzo miała mały player base. To była gra, która szczególnie skradła moje serce.
Bo to był pierwszy Call of Duty, który nie dość, że dodał smoki, dodał jeszcze sprintowanie i tak dalej. Nadużyć było tam od groma, bo można było biegać i skakać jak małpa, ale jednak gra była niesamowicie dynamiczna i bardzo mi się spodobała, serio. I tak naprawdę Call of Duty dwa mnie tam dłużej nie wciągnęła, czwórka mnie wciągnęła na znacznie dłużej, ale tu już raczej grałem tak, w ogóle nie, żadnych turniejów praktycznie. Już grałem po prostu z drużyną, drużynę złożyliśmy tak naprawdę z przyjaciół, Trucho między innymi ze mną grał i rozgrywaliśmy sobie mecze gdzieś tam na I R C, takiej na I R K u, takiej platformie, szukaliśmy meczy i sobie graliśmy. Na niskim poziomie, ale dla frajdy. Natomiast no United Offensive to były takie malutkie turnieje. Czy ten koleś się wychyli? Jeżeli on się wychyli, czy naprawdę chce stracić swój żywot, walcząc z człowiekiem Yeti? Najwyraźniej chce. <laughs> Kimże jestem, by mu odmówić, nie? <laughs> Ojejku, w każdym razie. Pamiętam, że w United Offensive myśmy wzięli, naprawdę mieliśmy drużynę złożoną z wielu międzynarodowych graczy i tak dalej. Była też drużyna złożona z Polaków, bo były Mistrzostwa Polski. Pamiętam, że tam były do wygrania nawet nie pieniądze, tam były do wygrania serwery, żeby nasza drużyna miała serwer, na którym sami możemy grać. Wiecie, takie pierdoły, nie? Tak naprawdę. Nie było sponsorów pokroju M S I, czy właśnie sprzętowych dużych. Natomiast zawsze pamiętam, że liczyłem na to, że uda się kiedyś takiego zdobyć, żeby... Wtedy w ogóle nie rozumiałem, jak to działa i no nie było na to szans, ale pamiętam, że zdobyliśmy wicemistrzostwo Polski, wicemistrzostwo Europy i to wszystko Clanbase, E S L, jakieś takie polskie też turnieje. Fajnie się grało, ale nie chcę się skupiać na tych turniejach, chcę się skupić na dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, że ja, wszyscy mówią, Jezu, jak ty ogarniasz w tych grach, jak ty sobie radzisz, jak myślisz bystrze, jakby rozgrywasz wiele sytuacji. To dlatego, moi drodzy, że dziesięć lat spędziłem na tym, żeby przemyśleć, jak w grze rozegrać akcję tak, żeby przechytrzyć wroga. Oczywiście celność, refleks, wszystko spoko, ale uważam, że jednym z najważniejszych czynników, które mogą pozwolić wam wygrać w jakiejkolwiek grze Battle Royale czy multiplayer i tak dalej, jest to, żeby myśląc umieć przechytrzyć wroga, żeby rozegrać coś na tyle lepiej, żeby był skołowany i nie wiedział, jak wy się tam znaleźliście, jak rozegraliście, co wymyśliliście, jak odbiliście ten granat od ściany, który go oślepił i potem rzuciliście kolejny przez okno, wyskakując, wiecie, kosmos. Ale to są rzeczy, których uczymy się, próbując i bawiąc się. Bez zabawy, no bez ryzyka nie ma zabawy, nie? Ale bez zabawy i ryzyka nie ma efektów. Efektów, które potem stają się takimi waszymi zabiegami i rozgrywkami, które możecie sobie jakby samemu, no cóż, przemyśleć, wymyślić. Kurczę, z lunetą czwórką nie potrafię kompletnie strzelać z kara. Ojej, to było straszne.
Natomiast tak, do około dwa tysiące dziewiątego roku e-sport w United Offensive w ogóle istniał. Dlatego, że potem, no cóż, ta gra umarła i raczej grało się tak sporadycznie z małymi drużynami dla frajdy, nie? I ja pamiętam, że osiągnęliśmy poziom naprawdę wysoki, ale pamiętam, że to, co najbardziej mnie chyba interesuje z tego wszystkiego, ja uwielbiam rywalizację, dlatego gry Battle Royale, gry, w których jest multiplayer i tak dalej, Battlefield, który niebawem ma premierę. Będę nagrywał i nagrywam, bo uwielbiam to. Uwielbiam sobie pogadać, pokazać wam taktyki, pokazać wam, jak coś rozegrać lepiej i strasznie mnie to cieszy. Natomiast jeżeli chodzi o drugą rzecz, która jest dla mnie ważna. Zapewne kojarzycie, jeżeli oglądacie serię P U B G czy inne Battle Royale, Kubę. Kubusia, którego świadkiem byłem na ślubie, który jest moim bliskim przyjacielem i jest dla mnie jak brat. I z Kubą nagrywałem bardzo dużo. Nagraliśmy razem serię A Way Out, nagraliśmy razem dużo Battle Royale. Co się tyczy jednak tej historii sportowej. Na początku Kubę poznałem grając, pamiętam do dzisiaj. To był serwer y, publiczny, prawda? Ćwiczyłem sobie, właśnie nie ćwiczyłem, tylko tak grałem sobie dla frajdy, sporadycznie odpaliłem sobie, żeby trochę się rozgrzać przed jakimiś tam meczami i sparingami, bo wtedy grało się tylko sparingi, <laughs> bo w sumie nie było innych turniejów ani nic, po prostu się grało drużyna na drużynę, każdy każdego znał. To community było tam łącznie może ze dwa tysiące graczy i każdy każdego kojarzył tak naprawdę. Natomiast jeżeli chodzi o Kubę, sytuacja wesoła... Ojej. Sytuacja wesoła zaczyna się, kiedy gram na serwerze publicznym w dwa tysiące, nie wiem, może siódmym roku, może wcześniej, szóstym, myślę, że około szóstego. I nagle widzę gościa z przeciwnej drużyny, którego kojarzę, Sarna, nie? No i świetnie strzela, naprawdę świetnie strzela, w sensie strzela naprawdę dobrze. Jest bardzo szybki i bawi się tak jak ja się bawię, czyli podskakuje, strzela raz i ja dostaję głowę z końca mapy, nie? I myślę sobie, no nienawidzę cię, człowieku, <laughs> jesteś okropny <laughs> i cię nie cierpię. I mam nadzieję, że jak będziemy grali razem, to ci złoję tyłek. No i tak się złożyło, że graliśmy niejednokrotnie przeciwko sobie i jakkolwiek ze wszystkimi sobie robiłem, to Kuba to była zawsze loteria. To było tak, albo ja mu dałem łomot, albo on mnie. I jak rozmawialiśmy o tym niejednokrotnie, to było tak, że Kuba mówił, ja cię nienawidziłem, jak się spotykaliśmy na serwerach przeciwko sobie. I któregoś razu, któregoś razu jest sytuacja, w której no, gramy sobie tak zwane miksy, czyli z różnych drużyn różni gracze grają razem, mieszamy się, żeby popróbować nowych taktyk, pobawić się, poznać się trochę lepiej, nie? No i tak się składa, że w mojej drużynie jest Kuba. No i co się dzieje? Jest nas pięć na pięć. Oczywiście search and destroy, każdy ma jakiś tam cel. Cała drużyna ma cel i każdy ma swój obowiązek. Dzielimy się. No ja jestem z Kubą na jednej stronie mapy. I się okazuje, że co? Że mówimy, ej, dawaj wyskoczymy i kurczę wjedziemy i same głowy strzelamy. Dobra. Ej, dawaj, samymi pistoletami. Ej, dawaj, tylko jeden strzał z siedemdziesięciu jeden nabojowej pepeszy, nie?
Bo jak to nie była głowa? To było dziwne. No w każdym razie zaczęliśmy się bawić i zdałem sobie sprawę, kurczę, on tak samo patrzy na tę grę jak ja, w sensie zależy mu na rywalizacji, chce wygrać, ale jednocześnie chce wygrać tak, żeby wróg nie pamiętał, że o, wygrali, przegraliśmy mecz, tylko pamiętał, Jezu, jakie oni strzelali głowy, to było straszne, nie cierpię ich, nie? I pamiętam, że po tamtym meczu zaczęliśmy coraz częściej grywać razem. W końcu skończyło się tak, że mieliśmy razem drużynę, zobaczyliśmy się na żywo i spotkaliśmy się u mnie w mieście, jeszcze jak mieszkałem z rodzicami. I pamiętam, że od tamtej pory mieliśmy non-stop kontakt. Praktycznie, pomijając fakt, że graliśmy co drugi dzień praktycznie razem, to gadaliśmy bardzo często. I kontakt utrzymuję do dziś. Kuba dzisiaj już ma rodzinę, dziecko i ja jestem przed ślubem, nie? A jesteśmy przyjaciółmi od... Ojejku. Wyobraźcie sobie od dwa tysiące, ja wiem, szóstego, siódmego roku. W sensie znamy się, nie? A przyjaźnimy odkąd się zobaczyliśmy. I to jest niesamowite, że gry naprawdę potrafią zbliżyć ludzi. Potrafi się odnaleźć przyjaciół, z którymi ma się przez lata kontakt i, i wspólne plany, i wspólne projekty, bo niejednokrotnie jeszcze pewnie razem będziemy przy czymś współpracować. Poza tym Kuba mi pomaga, na przykład z moją stroną i jej otwarciem niedługo. Będzie tworzył swoje gry, ja będę tworzył swoje, może kiedyś stworzymy coś razem. Niesamowite to jest. Niesamowite, jak gry potrafią zbliżyć do siebie ludzi. I to jest fajne, więc zawsze o tym pamiętajcie, że no cóż, gry to medium, ale iście magiczne. W każdym razie, moi drodzy, no historia dosyć mi bliska, bo, bo tak naprawdę każda gra kolejna, multiplayer czy Battle Royale, to piszę od razu do Kuby i mówię, ej, spróbujemy tego, spróbujemy i gramy. I pamiętam, że ludzie bardzo polubili moje odcinki z Kubą, kiedy graliśmy w H jeden Z jeden, bo łupaliśmy non-stop i szło nam naprawdę świetnie. Potem przyszła pora na P U B G, którego też odcinków mamy od groma. Do dziś pamiętam odcinek, w którym Kuba wymiata z D P i grał Dinner Plate'em tak zwanym. D P to jest taki karabin ciężki maszynowy na amunicję siedem sześćdziesiąt dwa i no wiecie, to są pamiątki wszystko, to są wszystko pamiątki naszego wspólnego grania, ale też takie jakby... I to też są jakieś pamiątki fajne. Gdzieś wydaje mi się, że na przestrzeni lat będziemy to wszystko wspominać z uśmiechem i z frajdą, natomiast bawi mnie trochę to, że przez jakiś czas było tak, że ten cały e-sport, rywalizacja i tak dalej. Wiecie co, ja muszę przyjąć to auto. Muszę stąd jechać, muszę przyjąć to auto koniecznie. Nie ryzykujmy. W każdym razie pamiętam, że ilekroć się spotykaliśmy, to choćby żona Kuby mówiła i się śmiała, że Boże, znowu gadają o tym kodzie, bo zawsze było, pamiętasz, w kodzie było mega to, bo jednak jak graliśmy w gry, to zawsze wytykaliśmy błędy grą multiplayer, mówiliśmy co działa, co nie działa i zawsze odnosiliśmy to do tak absolutnie absurdalnego i starego koda, który jednak był dobrym przykładem tego, jak gra powinna działać, być dynamiczna, responsywna i tak dalej.
Brakuje tego dzisiaj. A jeżeli chodzi o granie dziś, to jest zabawne. Ten temat umarł. <laughs> Już o kodzie nie gadamy, to jest całkiem zabawne i w sumie się cieszę, bo teraz gadamy raczej o planach. O fajnych planach na przyszłość, o projektach, pomysłach, tworzeniu gier i, i to jest cudowne, że ludzie często nie wiedzą, jak, jak tak naprawdę spojrzą z perspektywy jakiejś długiej przyjaźni i znajomości, z perspektywy czasu, przez pryzmat tego, czym się zajmują, co robią i tak dalej, to wyjątkowo dużo można z tego wyciągnąć. O proszę. Okej. Jedziemy stąd od razu. No w każdym razie moja historia sportowa, moi drodzy, pozostaje nam mecz do rozegrania, więc może skupmy się. Ale moja sportowa historia wiąże się tak naprawdę bardziej niż z niezdrową rywalizacją i spędzaniem mnóstwa godzin przy komputerze, bo to były dni, kiedy graliśmy od rana do... Od wieczora do rana, zresztą nie od wieczora do rana. Wracając do tematu, zdarzało się, że graliśmy, jeżeli chodzi o granie. Miałem wakacje takie, w których dosłownie wstawałem o trzynastej, jadłem mielonego, popijałem go mlekiem i siadałem grać i kończyłem o czwartej nad ranem. To były takie czasy grania i to były straszne czasy. Ale jednocześnie wiem, że ten czas był miło spędzony z przyjacielem i to był czas, w którym ja się dużo nauczyłem, jeżeli chodzi o montaż filmów, który dzisiaj widzicie, bo ja się nauczyłem montować filmy, montując frag movie z Koda. I, i to jest piękne, że dzisiaj tworzę coś, co naprawdę kocham. I odzywa się do mnie M S I i chcą być sponsorem odcinka. I to jest piękne. I moi widzowie mówią, czadzior, Kaftann ma sponsora. I to jest fajne, bo jeżeli lubicie moje materiały, ja mam tak samo no z wieloma youtuberami, o których nie chcę teraz mówić, bo to zagraniczni youtuberzy, o których będę robił materiał. Ale są kanały, które uwielbiam i kiedy oni robią materiał sponsorowany, to mam takie, tak jest. Wiecie, cieszy się człowiek, bo wtedy to oznacza, że gdzieś to w dobrą stronę idzie i, i mają wsparcie. I to jest piękne w przypadku, kiedy ja sobie myślę o tym, że tak naprawdę z rozpoczęcia materiałów, moich przygód z materiałami, odtworzenia materiałów z Koda, pamiątkowych z fajnymi fragami. Zrobiło się tak, że teraz robię pamiątkowe fajne akcje z gier Battle Royale, nie? Na, na kanale i to jest, to jest niezwykłe. I musicie czasem pamiętać, że warto, jeżeli macie jakieś hobby, warto poświęcić na nie czas, warto poświęcić godzinę dziennie chociażby. I wtedy jak zdacie sobie sprawę z tego, że czas nie jest marnowany, tylko godzina dziennie jest przeznaczona na coś, co lubicie. Nagle po miesiącu macie trzydziestogodzinną naukę i, te, i wiecie, praktykę, próby, i szkolenie, i tworzenie, i nowe umiejętności. trzydzieści godzin w ciągu miesiąca przeznaczyliście prawie jak kurs na rozwój osobisty, na nowe umiejętności, na doskonalenie ich, czy na robienie czegoś, co naprawdę lubicie. To ważne, żeby w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko tak zasuwa i czas zasuwa, warto znaleźć czas, żeby poświęcić go na rozwój własny, własnych umiejętności, próbowanie nowych rzeczy i no cóż, Tutoriale, czy choćby ulubione gry, doskonalenie umiejętności w grach. I to jest piękne. Bo a nuż, życzę każdemu, żeby znaleźć się w takiej sytuacji jak ja, gdy robi coś, co naprawdę lubi. Jest to jego pracą, bo wtedy, jak to mówi stare chińskie przysłowie, nie przepracujemy ani dnia w życiu. A przepracowałem swoje i cieszę się, że mogę robić coś, co lubię. Dobra. Zbliżamy się do wielkiego finału. Zostało ośmiu graczy poza mną. I musimy stąd koniecznie wyjechać, bo sytuacja jest dość napięta. Musimy znaleźć jakąś osłonę. Jakiś budynek, w którym będę bezpieczny. Jednocześnie nie będę czuł, że jestem jak w kanapce. Na chwilowo sytuacja jest napięta. Dobra, tu powinno być ok. Zostało ich trzech. Jeżeli... O, to będzie genialne. Jeżeli teraz tak, oni są w tych budynkach. Strefa jest za mała na to, żeby byli gdzie indziej, więc wejdziemy tutaj. Mamy osiem killi. Jeżeli zabiję wszystkich, to mamy jedenaście, to by mnie zadowoliło. To by mnie naprawdę zadowoliło. Jeżeli chodzi o ilość odcinków, moi drodzy, podliczyłem odcinki P U B G z randomami do playlisty, żeby bliżej być trzystu, żebyśmy mogli się zbliżyć do zakończenia serii, więc no cóż. O, tam jest koleś. Dobra, to jest dziesięć, znaczy dziewięć. Jeszcze dwóch. Okej, teraz obstawiajcie. Dwóch zostało, które miejsce będzie? Kibicujcie, piszcie w komentarzach szybko. Pierwsze, drugie, trzecie. Kibicujcie. O, mam nadzieję, że zdążyliście. Bo teraz jest spoiler. Będzie albo drugie, albo pierwsze. Słyszę go. Mamy to. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Dziękuję pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że moja historia wam się podobała. Napiszcie poniżej, jeżeli tak. Dziękuję pięknie M S I za sponsorowanie tego materiału. I pamiętajcie o kciuku w górę. Jeżeli chodzi o konkurs, moi drodzy, kopia jest do wygrania. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli chcecie wygrać. Napiszcie w komentarzu, jaka seria sprawiła, że przyszliście na mój kanał, co było pierwszym, co obejrzeliście i co może chcielibyście zobaczyć na kanale w przyszłości. Tymczasem ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej i dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.